Każdy z nas obecnie w starciu z dużym koncernem jest bez szans. Państwo chroni silniejszych. Miałem wielokrotnie do czynienia z osobami, którym zakład energetyczny zarzucił nielegalny pobór energii, z osobami, którym kiedyś postawiono słup energetyczny na działce, z osobami, które nie do końca zrozumiały zapisów w umowie bankowej, czy z osobami, które toczą spór z zakładami ubezpieczeń. Niestety przepisy prawne obecnie są tak skonstruowane, że sprzyjają wielkim koncernom w starciu z jednostką. Dodatkowo długotrwałe postępowanie sądowe zniechęca wielu do dochodzenia swoich racji. Chcę, aby każdy był równy wobec prawa. Czas skończyć z przywilejami dla wielkich korporacji, nawet jeżeli są one państwowe. Marcin Sypniewski, lider listy numer cztery w okręgu bydgoskim, Korwin.